Prawa zwołać inaczej sesję. A więc wyjściem było, że przyjęcie akceptującej wiadomości przez wszystkich radnych obecnych. Sesja jest niezgodna w trybie niestatutowych. Chodzi o to, żeby tylko raz złożyć, każdy radny przyjął tę wiadomość. Jeżeli pan złoży na wniosek, to nie można zwołać.
Czekaj, czekaj. No tak, wyczytam.
Także spokojnie coś się zastanówcie.
Na wniosek przewodniczącego, że sesji nie zwołuje, to po pierwsze, nie ma terminu też,
Na wniosek grupy radnych.
ale nie jest zachowany też termin.
I przy akceptacji pozostałych radnych obecnych i tak dalej.
Nie będzie akceptować łamania prawa.
Spokojnie, spokojnie. Powiedziałem, że tak pierwsze. Przewodniczący zwołuje sesję na godzinę 10 minut. Ale jest, nie ma wniosku, ale jest uzasadniona okoliczność, że przyjął ślubowanie, ale przy akceptującej wiadomości radnych, którzy tego dokonać. Protokół, nie no, musisz poinformować. Musisz tutaj
Uwagę, w związku z tym, że w dniu wczorajszym otrzymaliśmy z Państwowej Komisji Wyborczej informację o tym, że w takim trybie, jaki Państwu zaproponowałem, może się odbyć druga sesja, na której miało być złożone ślubowanie przez pana Janusza Żmurkiewicza na prezydenta miasta Świnoujście, jak również w związku z tym, że otrzymaliśmy zapewnienie z nadzoru wojewody, że ten tryb sesji jest prawidłowy, natomiast budzi to u niektórych radnych pewne wątpliwości. Postanowiliśmy wspólnie z panem, po konsultacji również z panem mecenasem Edwardem Szczepaniakiem, który za chwileczkę Państwu wyjaśni wszystkie sprawy, zwołać sesję nadzwyczajną, pod którą podpisało się 18 radnych na poniedziałek, 6 grudnia na godzinę 10. Dokumenty, jeżeli chodzi o tę sesję, dostaną Państwo dostarczone w dniu dzisiejszym jeszcze do domów.